Dobry wieczór Państwu. Pana Jana Nowickiego nikomu nie muszę przedstawiać.
Dobry wieczór.
Aktor, który zagrał w ponad 250 filmach. O sobie ostatnio mówi były aktor.
No coś takiego. Ja o sobie mówię, były aktor już od momentu, kiedy skończyłem 40 lat. No ale muszę ten zawód uprawiać, żeby móc z czegoś żyć. Chociaż ostatnio zajmuję się pisaniem książek. Właśnie wyszła moja szósta książka, Białe Walce. I wspominam o tym także i dlatego, że nie tylko piszę te książki, ale one są czytane, zwłaszcza przedostatnia książka Mężczyzna i one już dobiega 50 tysięcy. To jest ogromny, wspaniały rezultat wydawniczy, a wcale to nie jest książka plotkarska i wcale wbrew tytułom ja nie opisuję życia z moimi kobietami. Różne rzeczy tam są poruszane i pisanie stało się tak na dobrą sprawę moim zawodem i mógłbym z tego się od bidy wyżywić, ale takiej biedy to ja już nie znoszę i w związku z tym muszę jeszcze gdzieś, jak się to nieelegancko mówi, dorabiać. Poza tym aktorem się nigdy nie przestaje być. Ja akurat tutaj spotkałem bardzo świetne towarzystwo 14 lat temu chyba, Czarka Chmiela, Kudyka, Marka Stryszowskiego. I mamy 3 projekty, z którymi objeżdżamy całą Polskę. Bardzo sobie cenię tę pracę, dlatego że tę Polskę właśnie poznaję. Także 10 lat zajmowałem się zawodowo felietonistyką, pisałem felietony, więc miałem tematy do tego. I także jestem aktorem piszącym, albo inaczej, jestem pisarzem, który czasami bywa aktorem.
Przyjechał pan z Krakowa przy swoich ukochanych Kujach.
Przyjechałem z moich ukochanych Kujaw, z mojego Kowala, przy którym wasz Wojnicz to jest metropolia. Ja pochodzę z bardzo małego miasteczka Kowal na Kujawach. Ponoć urodził się tam Kazimierz Wielki i mam wielką, wielką, nieuleczalną zupełnie słabość do małych miast. Jestem w Wojniczu drugi raz, ale drugi raz będę występował w kościele, ale przecież tu bez przerwy jesteśmy u Czarka, żeby się zatrzymać, zjeść rosół i w dalszej drodze, czy do Rzeszowa, czy do Przemyśla, czy gdzieś tam dalej w świat, czy do Tarnowa, prawda? Więc kocham małe miasta i wiem, dlaczego je kocham, bo One mają taki klimat, ja to nazywam na mój wymiar. Ja jestem człowiekiem dość kameralnym, nawet mój dom jest nad małym jeziorem. Lubię małe psy, małe miasta, nawet z małych kieliszków lubię pić.
O, to prawda, że pan w grudniu bawi się w świętego Mikołaja i rozdaje dzieciom prezenty i seniorom?
Tak, tak, dlatego że jak postawiłem dom, no to nawet nie ja, tylko moja siostra spytała mnie, czy chcę mieć dom. Ja mówię, przecież ja nie mam ani pieniędzy, ani specjalnie domu nie chcę mieć, ale ona mówi, powinieneś mieć. Tylko tam zarabiaj, co zarabiasz, to wyślij mi połowę z tego, to ja ci coś postawię. No i postawiła mi dom rękoma moich przyjaciół, także, bo mam tam ich wielu, powstał dom, potem dostałem konia od Zbyszka Preisnera na imieniny, no to musiałem mu postawić stajnię. Okazało się, że jakiś głupek kominek mi zrobił w moim domku, więc musiałem zrobić drewutnię, garaż dla samochodu i nad samym jeziorem zamieszkałem, ale chciałem tam zaistnieć nie na tej zasadzie, że pojawia się jakiś znany aktor, który tam ma pieniądze, czy ludziom się wydaje, że je ma, czy jemu się wydaje, że on ma i tak się rozpanoszy tam nad jeziorem. Tak nie wolno, trzeba sobie zaskarbić sympatię ludzi miejscowych, trzeba pozyskać ich serca. No i pomyślałem sobie, żeby to było 14, nie, 14 rok raz było w tym roku, w przyszłym roku będzie 15 rok, żeby rozdawać dzieciom prezenty w całej mojej wsi Krzewent, więc niestety tylko raz był śnieg, piękny, kopny śnieg i to wtedy nawet TVN dość dokładnie sfotografował i mam pamiątkę, a tak normalnie bryczką, a na koniec cholera, czego najbardziej nienawidzę, to już z samochodami, bo jest wiatr, konie mogą ponieść, jest niebezpiecznie. I no, przypiąłem sobie brodę i za swoje pieniądze, nie żadna fundacja, nie żadne kombinacje, tylko jeździłem do fabryk, kupowałem świeże czekolady, różne rzeczy i rozdawałem tym dzieciakom prezenty. Potem przyłączył się do tego Krzyś Sobczak, mój znajomy, spytał mnie, czy ja się zgadzam. Ja mówię, ja od każdej łachudry wezmę pieniądze, żeby tylko dzieci miały czekolady.
Prawda? A potem jeszcze ktoś, zupełnie anonimowy, proszę, żeby jego nazwiska nie było. Wreszcie jeszcze ktoś, jeszcze ktoś. Także doszło do tego, że ja w listopadzie zawsze biorę telefon do ręki i dzwonię do znajomych. O, do Jasia Kudelskiego, do Tarnowa, który jest właścicielem tej wspaniałej cukierni Tatrzańska, a do niego, do Rysia Sarnata, byłego piłkarza, a tam jeszcze do kumpla jakiegoś.
Cukierni.
I wie pani, że nawet nie to, że do tych samych dzwonię, tylko coraz do kogoś innego. I uruchamia się taki zwyczajny łańcuszek ludzkich serc.
Łańcuszek ludzi dobrej woli.
Próbuję tego nauczyć mojego Łukasza, dlatego że powoli chcę, żeby on to przejął, dlatego że kiedyś tam zamieszka w tym moim domu i znowu, żeby sobie nie myślał, że wprowadzić się do jakiejś wsi czy dostać dom to jest tylko przyjemność. To jest obowiązek wobec sąsiadów, wobec dzieci. A skoro o nich mowa, to jeszcze przed Orkiestrą Świątecznej Pomocy pomyślałem sobie, że wszyscy ludzie, którzy mają lat 70, ponieważ dzieci mniej trochę, to oni też będą dostawać prezenty. A w zeszłym roku jeszcze rozszerzyłem, że wszystkie kobiety w widocznej ciąży, żeby mnie nie naciągały.
Nie naciągam.
Więc jak jest wyraźna ciąża, w zeszłym roku mieliśmy taką sympatyczną sytuację, bo były bliźnięta i jedno dziecko. W tym roku była tylko jedna ciąża. To takie wzruszające, jak te dzieci na moich oczach rosną. Przecież one... Aha, bo bierzemy listę z gminy, moja siostra bierze i wszyscy od roku do urodzenia do 15 roku życia. I teraz widzę, że te dzieciaki, które były dzieciaczkami na początku, mają już swoje dzieci. I my chodzimy do tych domów w grupie aniołów, ze skrzypcami, z akordeonem, z muzyką, ze śpiewem. Gdzie tu i ówdzie się zatrzymujemy, żeby podnieść brodę i wypić kieliszeczek wódeczki, bo zwykle na rozgrzewkę dla zdrowotności.
Na rozgrzewkę.
I tyle. No więc tak wygląda ten mój Mikołaj, który nawet mi dali kiedyś jakąś nagrodę, która się obrzydliwie nazywa, bo Gwiazda Dobroczynności. Teraz cholera, wszędzie są gwiazdy, na lodzie jeżdżą jakieś bidactwa i to są gwiazdy, tańczą jakieś bidoki, teraz wszyscy są gwiazdami.
A skąd pan o tym wie? Ma pan telewizor?
Skąd są?
Skąd pan o tym wie? Jakie są programy?
Nie, no bo wiem, no, jest no, gwiazdy na lodzie, to wiem, no Grabowski występuje, to taniec z gwiazdami, czasami patrzę na te projekty, na te formaty, na te w gruncie rzeczy Okropności, do których ludzie mojej generacji, mojego pokolenia nie są przyzwyczajeni, albo nawet inaczej, nie mogą ich znieść. Ja pani powiem, że ja nawet nie mogę znieść czegoś takiego jak serial, bo mi się słabo robi, że jestem tak wściekły, że ludzi się otacza taką głupotą, bo z tego potem rośnie głupi Polak. Także my, Polacy, których wychowywał, o czym młody człowiek nie wie, poniedziałkowy teatr telewizji, który był na poziomie absolutnie światowym. Dzieci były wychowywane na Gogolu, Szekspirze, Czechowie, Fredrze, a nie na jakimś szmatłanym materiale.
M jak miłość.
No chociażby, no i tak dalej, i tak dalej. Także, ale to jest, wie pani, to jest plaga, no tego się nie zatrzyma, to jest...
Ale z drugiej strony dostęp do teatrów chyba staje się szerszy. Nie mówię do telewizyjnego teatru. Powstają teatry.
Ale teatry jakie? Telewizyjne?
Nie, nie, ja nie mówię o telewizyjnych formach.
A, teatry powstają.
Chociażby Jandy, Żebrowskiego, Karolaka.
Ale to niech pani popatrzy na to tak chłodnym okiem. To nie są teatry, to jest tak, to ja już wolę te teatry takie jak Ecce Homo w Kielcach, te jak oni to nazywają, no te nie eksperymentalne, tylko nie, jeszcze ma to inną nazwę.
Awangardowe.
No tam są wspaniałe rzeczy się dzieją. Tam jest i wspaniała literatura, i mądrzy ludzie to robią. Natomiast te teatrzyki, wie pani, te kamienice, te wszystkie dwu-, trzy-, czteroosobowe, to wszystko zawracanie głowy, to takie... No szkoda gadać, no wie pani, no teatr możecie sobie to brać za pojękiwania starszego pana, ale do jasnej cholery przecież gdyby mi teraz ktoś coś pokazał wielkiego, to nie będę miał nic przeciwko temu, no ale przecież żyłem i grałem w Teatrze Starym, gdzie był Andrzej Wajda, Konrad Swinarski, Jerzy Jarocki. I to była potęga absolutnie światowa. To my mieliśmy dowody naszych dokonań na całym świecie. No i tego nie ma, i tego już nie będzie. No, tego już nie będzie. Ale ja to chromol, ja się zajmuję pisaniem.
Właśnie, a propos pisania. Kiedy będziemy mogli przeżyć wieczór autorski?
Wie pani, to jest kwestia zaproszenia, dlatego że to biblioteki nas zapraszają. Za nią zajechaliśmy jeden jej samochód, bo był na gaz, więc żeby było taniej, bo jesteśmy okropnie biedni. A teraz wzięliśmy się za mój, który już też nie jest młody, <laughs> to mam starą Toyotę. I w te strony właśnie, w tej Kujaw żeśmy jeszcze jakby nie ruszyli, ale wyjedziemy, bo ja ogromnie sobie cenię te spotkania Z czytelnikami i z coraz większą przyjemnością słyszę, jak ludzie interesują się nie moimi rolami, nie mną jako aktorem, ale jako człowiekiem, który tak, a nie inaczej odbiera świat, który tak, a nie inaczej o świecie mówi i tak dalej, i tak dalej, który ma taki, a nie inny stosunek do przemijania. Krótko mówiąc, zaczynam żyć trochę z rozumu. Aktor nie zawsze bywa rozumny.
Aktor spełniony, jak pan mawia, to...
No idiota. Nie ma w ogóle człowieka spełnionego. Jeżeli ktoś mówi, że się spełnił, to zwariował, dlatego że my wszyscy, wszystko jedno, co robimy, nawet jak dekorujemy taką choinkę jak ta, to zawsze mamy poczucie, że mogłaby być piękniejsza. Wszystko na tym świecie, jeżeli dotyczy kogoś myślącego, wyłącznie może się kojarzyć z poczuciem niespełnienia, że to, co zrobiliśmy, mogłoby być lepsze. Zresztą tylko chwilę wracając do Starego Teatru, to powiem, że my tam o dokonaniach, które są encyklopedyczne, takie jak Biesy, Dziady, Noc Listopadowa, Wyzwolenie, to wielkie spektakle historyczne bez mała, to my jak żeśmy siadali przy wódeczce, to mówiliśmy cały czas o tym, co by zrobić, żeby były piękniejsze. Nigdy nie mieliśmy poczucia właśnie spełnienia, a nie daj Bóg sukcesu. To ludzie dookoła mówili nam, że osiągnęliśmy sukces, a my byliśmy pełni niedosytu, pełni pragnień, marzeń. Na tym to wszystko polegało, ten interes.
Serdecznie dziękuję za tę rozmowę i nie mogę wprost się doczekać i myślę, że tak większość mieszkańców Wojnicza, tej gminy, na spotkanie, na wieczorze autorskim.
Dziękuję bardzo. No, polecam Białe Walce i tę książkę o przemijaniu, tak, o tym, co by zrobić, żeby było zabawnie, jak się ma 1000 lat.
Książka o przemijaniu.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Państwa i moim gościem był wspaniały Jan Nowicki. Dla portalu Nasz Wojnicz Aleksandra Romańska.
No i co? Hałas.